Mateusz Morawiecki krótko wyjaśnia obecny rząd w sprawie C P K.
Szanowni Państwo, to, to dramat, z czym mamy naprawdę do czynienia. Posłuchajcie tego, co oni dzisiaj znowu mówią. No, włosy rwać sobie tylko z głowy, tyle pozostało. C P K miało w tym swoim pierwotnym kształcie powstać w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym, dwa tysiące dwudziestym dziewiątym, poszczególne etapy. W pierwszym kroku chcieli w ogóle zaorać. Potem presja Polaków, presja narodu polskiego spowodowała, że Tusk jak niepyszny wrócił po kilku miesiącach i coś tam zaczął opowiadać, że jednak C P K będzie. Ale jak będzie? Tak będzie, że po pół roku przyznali, że będzie opóźnienie czteroletnie, czyli już nie dwadzieścia osiem, a trzydzieści dwa. I dzisiaj wychodzi prominentny działacz Platformy Obywatelskiej al-, albo tego obozu politycznego, bo został mianowany przez ten obóz polityczny do C P K, prominentny członek tej ekipy i mówi, że może być opóźnienie o kolejnych parę lat. No ręce opadają, naprawdę. Mamy nie dwudziesty ósmy rok, tylko już dwu-, trzydziesty drugi, a pewnie trzydziesty czwarty, trzydziesty piąty. Pogońcie tę władzę jak najszybciej, żebyśmy mogli wrócić z prawdziwymi fachowcami po prostu do, do pracy, do, do rozwoju Polski, żeby Centralny Port Komunikacyjny powstawał, żeby porty polskie znowu mogły być rozbudowywane. Ja naprawdę nie chcę tutaj za wszystkim dopatrywać się różnego rodzaju spisków, ale zadajcie sobie pytanie, komu to służy? Komu służy opóźnienie Centralnego Portu Komunikacyjnego? No, Trzaskowski parę lat temu powiedział, po co nam w ogóle ten Centralny Port Komunikacyjny, skoro mamy w Berlinie. To cytat, tak? No tak, to służy portom niemieckim. Komu służy opóźnienie w realizacji rozbudowy portu Świnoujście, Gdańsk, Gdynia? Służy portom holenderskim i niemieckim. No tak. Mam dalej wymieniać? Jasna sprawa, na komu służą opóźniane projekty w Polsce? Komu służy upadek Rafako w Raciborzu? Produkcjom, producentom kotłów służy Siemensowi, wszyscy wiedzą, co to za firma, i innym producentom kotłów z Europy Zachodniej. Tak, im to służy, na pewno.